Cześć.
Cześć, dzisiaj deska od Nobile, model T5 i wersja damska.
Wersja męska
Deska T5 jest przeznaczona dla osób początkujących oraz średnio zaawansowanych.
i w rozmiarze 137 waży 2,8 kg, 2,79 dokładnie. Jakie elementy posiada ta deska? Przede wszystkim coś, co jest widoczne gołym okiem, jak popatrzymy na krawędź pięt, w stosunku do krawędzi palców jest ona wydłużona. Chodzi tutaj o to, żeby przy rozmiarze 137 krawędź była maksymalnie długa. To samo asymetryczną krawędź, to samo rozwiązanie zastosowano w desce NHP. Oprócz tego deska ma dosyć płaski rocker, jak na deskę dla osób początkujących przystało. Jak popatrzymy na dno tej deski, to ma concave w kształcie fali. Wyraźnie dno układa nam się w ten sposób. Jeżeli chodzi o flex, to wersja damska ma flex 6, natomiast wersja męska ma flex 7.
I jak wszystkie deski Nobile, jest zrobiona w technologii prestress, czyli włókna drewniane zostały rozciągnięte i zalaminowane włóknem szklanym, co usztywnia deskę pod kątem skrętności. A dodatkowo jeszcze w desce mamy patencik Click and Go, czyli wszystkie akcesoria do deski zamontujemy bez używania narzędzi.
Nie potrzebujemy śrubokręta.
Ta deska kosztuje 2600 zł i w tej cenie dostaniemy pełny zestaw, czyli deskę i akcesoria, które przychodzą w takim bardzo ładnym opakowaniu.
Przez 2 tygodnie od dnia dzisiejszego znajdziecie tą deskę w super cenie. Link znajduje się na dole.
No, to na razie.
Do zobaczenia.